Idę na pierwszą przechadzkę. Woda jest tutaj, słuchajcie, na całych ulicach. Zaraz wam pokażę. Ślicznie.
Dziś zabieram Was do Teotitlan del Valle w stanie Oaxaca na spotkanie ze społecznością Zapoteka, niezależną od rządu i polityków, która sama zarządza własnym miasteczkiem, ma własne prawa i żyje w zgodzie z wielowiekowymi tradycjami. Jednocześnie pragnę powitać nowych subskrybentów, których tu ostatnio sporo przybyło. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej.
Wygląda na to, że tutaj zamiast taksówek jeździ się takimi pojazdami fajnymi. Nie wiem, jak to się nazywa, ale już mi się podoba. Już widziałam dużo. Tak wygląda plac przed tym właśnie Centrum Kultury. Tutaj jest wejście główne. A tutaj są stragany osób, które robią te wszystkie dywany, chodniczki i tak dalej. Tutaj głównie tkactwo w tej wiosce jest takim głównym źródłem dochodu, z tego co zrozumiałam. Więc jak widzicie, to jest pełno właśnie sklepików, stoisk, w których można sobie kupić przeróżne cudowne rzeczy. Od bardzo dużych po bardzo małe typy pompony na przykład do torebki. A tak to wygląda. Tam w tle góry. Tu jest cudowna góra. Raczej się na nią nie wdrapię, bo nie mam czasu. Tu jest taki plac, na którym się tutaj odbywają właśnie te festyny, tańce, koncerty i tak dalej. Nie wzięłam stabilizatora niestety, bo nie chciało mi się tego targać, więc tak trochę się może będzie trzęsło, ale zaraz się postaram to jakoś złapać. Zobaczcie, jest piątek. Normalnie w piątki docierają do takich miasteczek turyści, a tutaj jak widzicie, dobra, za mną jest ściana, nic nie widzicie, ale tutaj jest prawie pusto. Zobaczcie, to jest główna ulica, na której są właśnie sklepiki, kafejki i tak dalej i nie ma żywej duszy. Jest piątek, godzina 13. Normalnie w Meksyku o tej porze już zaczynają się właśnie turyści zjeżdżać. Na ogół przyjeżdżają w piątki rano. Nie wiem, jak to robią, bo przecież powinni być w pracy teoretycznie. A tutaj naprawdę żywej duszy nie ma. Ale super tu jest, bardzo mi się podoba, jest spokojnie. Aczkolwiek do życia, no to szczerze mówiąc nie wiem, bo nie ma tu nic do roboty. No. My jesteśmy w pracy, więc to co innego. My będziemy mieć tutaj zajęcia po prostu przez 3 tygodnie i potem stąd wyjeżdżamy. Natomiast jak tutaj ludzie mieszkają, no to szczerze mówiąc pojęcia nie mam, co robią. No chyba te dywany właśnie.
Teotitlan słynie z naturalnych barwników, stosowanych jeszcze w czasach prekolumbijskich. Pracownie takie jak ta robią darmowe prezentacje procesu wytwarzania nici oraz ich farbowania. Podczas takiego pokazu możemy zobaczyć rośliny i inne składniki mineralne używane do pozyskiwania konkretnych kolorów. I najbardziej cenionym i najdroższym składnikiem właśnie jest cochinilla, czyli pasożyt kaktusa, którego ceny mogą dochodzić nawet do 15 tysięcy pesos za kilogram, czyli to jest około 3000 złotych. I dzięki temu barwnikowi uzyskujemy wyjątkowo piękne odcienie czerwieni.
Más ligera y es más escasa. Esta está y va a tener más.
Va a tener más lo que es la
Językiem oficjalnym tutaj w tej wiosce jest Zapoteka. Oczywiście oprócz tego ludzie mówią też po hiszpańsku, ale zobaczcie te nazwy. To wygląda po prostu kosmicznie. Piękny jest ten język. Za mną widzicie jedyną kafejkę, która tutaj akceptuje karty kredytowe. Tutaj wszystko odbywa się gotówką, bo w miasteczku nie ma zasięgu, nic po prostu tu nie działa. Ani internet, ani telefon, ani nic. O, uciekam z drogi, bo jedzie coś. W związku z tym wszystko trzeba płacić gotówką. Więc wyobraźcie sobie, że musicie przyjechać na parę tygodni i przywieźć ze sobą kasę, bo tutaj po prostu nawet nie ma banku ani bankomatu. O, tu kolejna kafejka, ta nie akceptuje kart, ale przynajmniej mają Wi-Fi. A to już coś. Ale w ogóle jestem w szoku, jakie tu mają chodniki. Zobaczcie, prościutkie, wyłożone kafelkami. Wąskie są bardzo, jak to w Meksyku, ale przynajmniej są. Później wam pokażę, jakie są w Boca del Rio, to nie uwierzycie, w Veracruz. No, a tutaj są po prostu piękne chodniki, nawet pani w szpilkach by tu dała radę. Szok. To za mną wygląda jak główny targ miejski. Nie wiem, o której oni są otwarci, bo jeszcze mi się ani razu nie udało tutaj przyjść, żeby coś tutaj się działo poza niczym. W sumie, <laughs> tak jak teraz. Ale widzę, że pan kwiatki rozpakowuje. Zaraz zobaczymy, co się dzieje dalej.
Dzień na mercado zaczyna się o świcie i pewnie dlatego przez pierwsze dni nie mogłam trafić na godziny, w których byłby otwarty. Mercado to nie tylko miejsce, w którym można zrobić zakupy. Pełni on bardzo ważną funkcję socjalną. No, nawet ten piesek ma tutaj swój własny interes do załatwienia przy tym stoisku mięsnym. W miasteczku takim jak to, w którym ludzie nie wychodzą wieczorami do barów, nie spotykają się na firmowych lunchach, nie chodzą do kina ani do restauracji, to właśnie na takim targowisku mają okazję po prostu zobaczyć się ze znajomymi, poplotkować, wymienić się doświadczeniami, poobcować z ludźmi. Produkty na mercado są świeże, lokalne i w bardzo niskich cenach. Można tutaj także zjeść tradycyjne tlayudas czy tamales, kupić gotowe potrawy na obiad, czy sprzedać własne wyroby. To targowisko jest bardzo dobrze zorganizowane, ma 3 hale, jest bardzo czyste, także jak widać bez polityków wszystko działa lepiej. <laughs>
O, tutaj miejscowy kościół, już go dekorują, bo w ten weekend zaczyna się fiesta miejska, słuchajcie, czy tam wioskowa, nie wiem. Będzie podobno jakaś duża fiesta, na której będą i tańce, i jedzenie. Zobaczymy na pewno, bo mam zamiar się tam wybrać. Tak wygląda kościół. Jest tu pięknie, piękne drzewa wielkie, kolorowo, ślicznie. W ogóle uwielbiam tą pogodę tutaj, bo jest tak wiosennie.
Pierwszy raz w życiu widzę drzewo grejpfrutowca, czy tam nie wiem, jak to się nazywa. Są gigantyczne. Przyłożyłabym tam rękę, ale za wysoko są, ale no kurde, gigantyczne, jak piłki. Mówiłam wam, że zaczyna się niedługo fiesta, no i właśnie chyba się zaczęła. To znaczy jest to oczywiście fiesta patrona tej wsi i zaczyna się od mszy. No i właśnie zespół stoi przed kościołem, gra takie właśnie coś, nie wiem co to jest, ale się dowiem. Przychodzą kobiety z kwiatami i będzie msza. A później w ten weekend zaczyna się już po prostu zabawa, będzie jedzenie, tańce, no i wszystko inne. Patrzcie, jakie mają zarąbiste płoty z kaktusa. Dobra, to już teraz rozumiem, dlaczego oni mają cały rok próby. Słuchajcie, bo oni teraz muszą całe miasteczko przemaszerować, grając w tym zespole. No więc nie mogą im się skończyć piosenki. <laughs> Ale czad. O, dostawca gazu i typowa muzyczka leci, słuchajcie, coś pięknego. Słyszycie to i wiecie, że musicie wyjść przed dom, żeby sobie wymienić butlę, jeżeli wam się gaz akurat skończył. A tu moja ulubiona uliczka na zakupy. Tutaj o w tej bramie, w tej i w tamtej następnej, o w tamtej, gdzie bugenwilia, sprzedają ciuchy, a normalnie to sprzedają same dywany i chodniki. No to co zrobię z chodnikiem w samolocie? No błagam. Natomiast ciuchy <laughs> jak najbardziej. Właśnie idę kupić coś fajnego. Pani powiedziała, że ma wyroby nie tylko z tej wsi, ale również sąsiednich. W związku z tym te wzory są tutaj bardzo różne, a na pewno są bardzo różne niż te w Veracruz. Idę sprawdzić. Kolejny chodnik, szerokość kurwa super. Patrzcie, co się dzieje. Centymetr został, ale da się przejść od biedy, jak się ktoś uprze, o to już lepiej. <laughs> No i miałam wam pokazać, co kupiłam. Poszłam na ciuchy, a kupiłam flaszkę, słuchajcie. <laughs> No i tu mamy kolejny dowód, że muzycy to są alkoholicy. Tak, to jest prawda. No. Mezcal był drogi, bo kosztował chyba 1200 pesos, jak na Meksyk to jest super drogo, ale on jest tutaj robiony w Teotitlan del Valle, jak widzicie. Pani twierdzi, że jest super dobry, więc zobaczymy. Musiałam wrócić do domu, żeby się przebrać, bo słońce wyszło i zrobiło się gorąco. A popytałam tutaj trochę tubylców, że tak powiem, jak tutaj w ogóle życie wygląda w tym miejscu, bo to jak wam mówiłam, jest tu bardzo spokojnie, nic się prawie nie dzieje. I oni po prostu powiedzieli, że oni żyją tu jakby w zgodzie z naturą, czyli wstają bardzo, bardzo wcześnie rano, jak słońce wschodzi i idą bardzo wcześnie spać. I dlatego też Nie ma tutaj w ogóle nic otwartego. Po zmroku, w ogóle tak naprawdę po 18 wszystko już jest zamknięte na 4 spusty. Wszyscy idą spać. Rano z kolei już od 6 rano słychać jakieś hałasy, coś pracują, robią coś, naprawiają i tak dalej, jakieś młotki, wiecie, i te sprawy. No, więc tak tutaj to wygląda. Jak wam mówiłam, są tutaj tylko 3 kawiarnie, restauracji w ogóle nie widziałam żadnej. Jest tylko hotel jeden, w którym jest jakaś tam restauracja, bo wszyscy po prostu jedzą tutaj w domu. Tak naprawdę jedzenie w restauracjach jest tutaj tylko dla turystów, a turystów tutaj po prostu nie ma, tylko w weekendy, tak jak dzisiaj. A i tak nikogo nie ma. O, zobaczcie, jest sobota, popołudnie. No i tak to jest. Słyszycie w tle, ćwiczy zespół już na fiestę. Ćwiczą od rana, bardzo dzielnie. Podziwiam, bo jeszcze nie ćwiczyłam dzisiaj wcale. No więc nie mogę się doczekać, jak fiesta będzie wyglądać. Tak jak Wam mówiłam, są tutaj 3 kafejki i wyglądają, słuchajcie, o tak. To nie ma nic wspólnego z naszymi Starbucksami czy jakimiś innymi sieciówkami. Biznesy rodzinne, malutkie, 3 stoliczki, coś pięknego. A z tej strony, uwaga, patrzcie. Bezpośrednie przejście do galerii, w której można sobie kupić, o, takie coś. Dywaniki, hamaki nawet, słuchajcie. Czad. Tutaj nie ma ściany, to się tylko potem zamyka taką roletą, widzicie? I w sumie cały dzień jest otwarte. Można w każdej chwili wejść, pooglądać. Te drzwi, które tam widzicie, to jest wejście do pracowni, w której tkają te wszystkie rzeczy właśnie.
Fiesta odbywa się co roku w pierwszy tydzień lipca i jest to wydarzenie warte polecenia. W tym roku pomimo pandemii ludzie tłumnie gromadzili się na ulicach i na placu. Społeczność Teotitlan w przeciwieństwie do mieszkańców innych autonomicznych społeczności nie odrzuciła szczepionki przeciw COVID i większość mieszkańców jest już zaszczepiona. Kilka słów o autonomii Teotitlan. Niezależność społeczności rdzennych mieszkańców Meksyku jest zgodna z orzeczeniem Sądu Najwyższego, które przyznaje im prawo do na przykład samodzielnego wyboru władz miejskich bez udziału żadnej partii politycznej, samodzielnego zarządzania surowcami naturalnymi tego właśnie miejsca, w którym mieszkają. Natomiast tradycje i zwyczaje mają pierwszeństwo nawet nad konstytucją kraju.
Wszystko, co jest do zrobienia, mieszkańcy załatwiają sami. Jeśli więc trzeba na przykład ułożyć chodnik, jedni pracują, inni przekazują środki lub materiały, a ci, którzy nie mogą pracować z powodów zdrowotnych na przykład, przygotowują posiłki i napoje dla osób, które pracują. Wszystko odbywa się tutaj bardzo sprawiedliwie i wszyscy są tak samo zaangażowani. Taka autonomia nie jest wcale łatwa do uzyskania. Politycy nie lubią oddawać władzy i pieniędzy, jak wiadomo. Jednak coraz więcej społeczności o tę niezależność w Meksyku walczy i to na szczęście z powodzeniem. Najbardziej wyczekiwanym elementem fiesty jest wielki pochód oraz pokaz tańca, słynnego Danza de la Pluma, czyli tańca piór, który wchodzi w skład tańców z czasów konkwisty i nawiązuje do podboju tych ziem przez Hiszpanów. Stąd w melodiach pewne podobieństwo do muzyki flamenco. Fiesta jest wielkim wydarzeniem dla całej wsi. Przybywa na nią bowiem wielu turystów, tancerze przygotowują się miesiącami, ćwicząc układy choreograficzne, tak więc tego dnia wszystko musi wyjść perfekcyjnie. Te nakrycia głowy mężczyzn, które widzieliście, są bardzo ciężkie i taniec w nich wymaga wielkiej wprawy i precyzji.
Zaczął padać deszcz. Zaraz zobaczycie, jak tancerze się przygotowali na tą okazję. Słuchajcie, nie uwierzycie w to, zaraz wam pokażę. Mają pióropusze owinięte folią, ale czad. No wszystkiego się spodziewałam, ale nie tego. Deszcz, nie deszcz, fiesta musi trwać. <laughs> Oj, patrzcie, co znalazłam tutaj na wsi. Mają, kurde, całkiem spoko boisko wybudowane. Bardzo ładne. 100 razy ładniejsze niż u nas w Veracruz.
Przyszłam sobie na kawkę w takie miejsce z takim widokiem. Pod kościołem trwa fiesta, już czwarty dzień. Myślałam, że ta fiesta będzie trochę inna. Myślałam, że ona będzie taka bardziej, wiecie, taka wioskowa impreza, gdzie alkohol, tańce i w ogóle. I faktycznie są tańce, tylko one są takie, jak widzieliście, są takie tańce właściwie przebierane bardziej, powiedzmy. Plus ten cały zespół tutaj przechodzą właśnie tymi uliczkami, tańcząc, śpiewając. Panie z kwiatami podążają za nimi, przed nimi dzieci. Ale tak naprawdę to wszystko. Nie ma tej takiej imprezy, wiecie, się wszyscy schlają, w ogóle ten. Więc mi się wydaje, że tutaj w tej miejscowości przynajmniej ta fiesta jest taka typowo kościelna. Wszystko to się odbywa właśnie pod kościołem, pod katedrą, na tym placu. A pod kościołem nie wypada pić widocznie. No i smuteczek, nie ma meskalu, słuchajcie, chyba sobie sami kupicie. <laughs>
A na kawę przyszłam, patrzcie, do takiej kawiarni z widoczkiem na górę. Znowu będzie chyba padać. O, i tak to wygląda. Jest tarasik. O, tu kawusia. Super tu jest, mega. Nie chcę się w ogóle stąd wyprowadzać. Znaczy, nie chcę w ogóle wracać do tego zasyfionego Veracruz. Taka jest prawda.
To jeszcze nie koniec wizyty w tym uroczym miasteczku. W kolejnym odcinku pokażę Wam, jak wyglądał mój typowy dzień w pracy w Teotitlan. Do zobaczenia wkrótce!